Siemka, ja jestem Jer Gie, a to jest już kolejny odcinek z War Thundera. Dzisiaj zagram sobie historyka samolotem P-39Q N0 Airacobra. Jest to pierwsza geneza, pierwszy samolot z genezy Airacobra. Dokładnie są trzy. Zapoczątkowałem P400, później jest kolejna Airacobra. I to ciągnie się i dochodzimy do King Cobry, którą badam, lecz najpierw muszę zbadać Mustanga, którego omówię w innym odcinku. Czyli zagram sobie historyka tym oto samolocikiem, bez rakiet, jak zauważyliście, bez rakiet, bez ładunku, będzie lepiej. No i cóż, lecimy. O, Korea, o, na ruski nas wrzuciło, świetnie, już se polatałem. To jest najbardziej znienawidzona przeze mnie mapa w WTK. Nie wiem, czemu mi tak słabo idzie. Wiem, bo to Korea. O. Takie ustawimy sobie, tak ustawimy sobie amunicję. Paliwo na 20 minut. No i saturujemy. No i klasyczny kokpit amerykański, czyli sztuczny horyzont, kompas, wariometr, tutaj z napisem climb to jest wariometr, prędkościomierz, cała kontrola silnika. Dobra. Może zwrócimy się w kierunku misji. Instruktor, nie mieszaj. To jest busola bodajże, wysokościomierz podaną w stopach. Co tu jeszcze jest godnego uwagi? Gdzie to klapy są? No nieważne, dźwignia podwozia nie jest pokazane. Czyli wariometr. Stawiamy na...
Variometr się na 4 chyba ustawiało. Nie, na 2. No nieważne. AIMP. AIMP. Co to jest AIMP? Fuel on, battery on, navigation, bright. Tutaj temperatura silnika, tutaj z Carb R. Poziom paliwa, obroty silnika, zauważycie. I zegarek. O, Havoc leci. Cóż, mamy Spitfire Mark 1A, Sea Hurricane, które niedawno doszły, Havoki, Spitfire Mark 2A i Hurricane Mark 2 bez rakietami. Ten akurat nie ma rakiet. Ale już się rozbił. Nie, nie ma pilota, który by się nie rozbił od razu po starcie. Oni już mają aż dwóch, a oni już są aż... A my aż trzech. To jest najśmieszniejsze. Koleś ma nick As z Polski. Na życie już wyszedł. Z tego co ja jedynie widzę, to wspinają się Spitfire, ten Al-Baghdadi. A teraz się obniża. Będzie może schodzić na coś. A u mnie jakiś wesoły pan. O, tutaj jest Spitfire Mark 1A. Pułap jest taki średni. 3200 metrów, dochodzi do 3300.
Mamy 2000 stóp pułapu. Zmniejszmy przepustnicę oraz zmniejszmy spinanie do 10 stopni, bo silnik się zaczyna przegrzewać. Rzecz jasna, najbardziej bezsensowne chłodziwo w silnikach? Woda. O, ktoś już most zniszczył. Samym wchodząc na prowadzenie w tabeli naszej. O, to już się tam tłuką. Dobra. To tak do nich z chmur podlecę. Tak będę. Owiewka? Nie, to nie jest owiewka kropelkowa. Aha, nie, nie kropelkowa. Coś przeleciało. Czyżby to nie było ruskie? Nie. Już jeden z naszych został zestrzelony. Kurde, grubo. Dobra. Jak będzie w miarę blisko, to wtedy. O, jeszcze łapiątka, kurde, jakie to ścierwo jest. Jak poziom zasilania 10%. Dobra, zrobimy to inaczej. Dobra, teraz się ładujesz. Dobra, prostujemy lot. Lecimy na tych patałachów. Dobra, przejęli inicjatywę, straciliśmy trochę victory pointsów. Dobra, zaraz może zrobię podejście na tego JK7. Tylko ustawienie bojowe. Nie, podniesiemy klapę, żeby ich nie urwało od razu. Ten na dwóch na mojego idzie, fuck.
Widzicie, jak to skręca. Niespecjalnie dobrze. Fuck! Już się palę, no nie. Kurde. Dobra, nie będę lądować awaryjnie. No to gówno działa, bo zerwali mi. A, w dupę. No i widzicie, to jest ruskie, no nie? Z ruskimi się po prostu nie da grać, sam jeżeli chodzi o maszyny, bo gracze to tam jeden gwizd. A z ruskimi się nie da grać. Przykład mieliście na załączonym obrazku. Raz, że ruskiego się nie wykręci, to go najlepsze jest to, że go nie weźmiesz na czołówkę. Jeżeli chodzi o wygrany rezultat. Dlatego się zemścimy i polecimy Ruskami. Jeszcze polecimy Iszakiem, bo Ishak jest taki zwrotny jest dziad. O, znowu Korea. Beautiful.
Piloci, macie zniszczyć bazę i cele naziemne wroga.
No i lecimy. Oczywiście nie wszystko do ataku. Albo nie, tutaj weźmiemy zapalającą. O, come on, lecimy. 42 minuty paliwa zmniejszymy do 20. Trzeba jednak zachować zwrotność tego samolotu. Tutaj wszystko wpływa na to, czy ilość paliwa i tak dalej. Rakiety sobie zostawię, bo rakiety to jest akurat dla tego samolotu jest dobre.
Doskonale! Dziękuję. Dobra robota. Dobra robota.
To teraz tak będziemy stale? Przyjacielu.
Doskonale.
I'm using a controller.
Świetnie.
<laughs> Ja się będę trzymał na stosunkowo niewielkim pułapie, bo nie wiem, ile ta maszyna wytrzymuje, na jakim pułapie może maksymalnie lecieć, więc będę się trzymać w granicach 1500 metrów na PC. Jest. PZT. Pierwszy Orter Motan. Mamy w ogóle bota? Nie, nie mamy bota. To jak pędzi, o skurwesyn. Iwan be my wingman.
Dobra robota.
Aha.
Będę lądować. Nigdy.
No i co, będę się trzymał na tym pułapie. Ja wiem, rakietę podbędę.
Potrzebuję wsparcia.
What the fuck, jak trzęsie pa. A ta rakieta jaka są? Typowe ruskie. Straszymy Koreańczyków. Kolejną wojną. A widzieliście? Ruskie silniki. Brawo, Rosja, brawo. Żadnej owiewki nie potrzeba, duży widok. A jak ten wiatr trzepie. Ty, żadnych Spitfire'ów nie widać czy coś? Nic. Amerykańców? Tych korsarzach, nie korsarzach, Hellcatach. O! Lightningach, o już nie.
O, jeszcze Lightning żyje. Dlatego ja sobie na niego polecę. Ki-61, ciekawe co tu Mitchell robi. Zamiast walczyć w powietrzu, w sensie, że na wysokości, no, wysokim pułapie, bombardować strategicznie, to on sobie po prostu leci na pałę na niskim pułapie, no bo po co? No bo... Dobra. Dobra, schodzimy, schodzimy. Głupi celownik. Nie wiem, czy ci nie wykręcę. O, wykręciłem. Dobra. Dobra, he's mine. Dobra, ty, bo mi się KM Yeah! He's mine, śmiecie. Dobra, mściciel. Dobra, co jeszcze mamy do zniszczenia? Na górze coś jest, tak, ale nie w naszym zasięgu. Speed. Czyżby się do nas zbliżał? Kto to wie? No właśnie. Schodzi ktoś? Nie. No nie. KM się zacięły. Jasna dupa. Dobra. Dobra, tyle co do bazy, bo tak kurde zaciętymi KM mam tak jak średnio. Dobra, jesteśmy w kierunku lotniska. Dobra, wystrzelam wszystko działek. O, prawilniacko. Ja dwa zestrzelenia na koncie, na moim iszaku. Można, można, da się, da się. Lecimy do bazy. Dwa zestrzelenia na koncie ma też P63A5 King Cobra amerykańska. O fuck. O ty luju. Luju, luju. O. Płyta lotniska jest tam, dobra. Przecież to Isza kilo ma rozbiegu.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
O Jezu, ale daleko jestem. Nie. Ale podziurawiony. Ta gwiazda radziecka jak podziurawiona. Lel. Pa, koleś. Ile on ma jednostek naziemnych? No 6, to się nie dziwię. Dobra, C64. Dosłownie. Czyżby to by była pierwsza bitwa, w której nie zginąłbym od razu, a wręcz zestrzeliłbym aż dwa samoloty. Ja. Dobra, teraz trzeba uważać. Powolutku. Żeby podwozie nie urwać, bo inaczej pójdziemy sobie na wronę. O Jezu, ale krzywo. No w sensie nie dziwię, mam kurde pół skrzydła rozwalone prawie. Jest. Dobra, stabilizujemy. Lądujemy. Co się stało? O, jep. No. Pięknie zakończyłem ten lot, zakończyłem go w pięknym stylu. Już się naprawiamy oraz lecimy znowu się z nim pizgać. Ile zostało? 3. Dobrze by było, gdybym co najmniej jednego jeszcze ja zgarnął.
No. Dobra, jesteśmy uzbrojeni, przeładowani i możemy lecieć. Rakiet się od razu pozbywamy. Jak to pięknie wygląda. Się okazuje, że to są rakiety z głowicami jądrowymi. I tak średnio bym powiedział dla Korei.
Tylko tak dalej, a wygramy.
Ja mam ticketów, a 300 mniej niż my. No, jest ładnie. Na razie jest ładnie. Wow, wroga drużyna utraciła wszystkie samoloty. Czyli to już koniec bitwy. Tak jest. No, wszyscy się rozbili pięknie.
Zwyciężyliśmy, a wracamy do domu.
No i tym skromnym akcentem zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało oraz jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli wam się nie podobało, to też zostawcie łapkę w górę. Na razie trzymajcie się ciepło i wyczekujcie następnego odcinka, który zapowiem na fanpage'u. Siemanko.